Koszenie koniczyny czerwonej kombajnem Bizon. Podlasie. Popatrzcie, jakie piękne krajobrazy są na Podlasiu. Nawet kombajn czerwony pasuje do tych okoliczności przyrody. Pogoda fantastyczna, cieplutko, 32 stopnie. Koniczyna sucha, chociaż trochę trawy jest, dlatego jedzie powolutku. O, kombajnista poprawił czapkę, bo widzi, że jest nagrywany. I trochę zbliżę go. Pokażę z bliska, jak to pracuje, a później pojadę do domu i pokażę do właściciela, domu właściciela koniczyny i pokażę, jak te puczki tak zwane są rozbijane butownikiem i wyłuskiwane ziarenka koniczyny ze środka. Ta ziarenka koniczyny są bardzo drogie, dlatego opłaca się to robić. 15 zł kilogram kosztuje. I właśnie ostatnio trudno dostać, dlatego ten właśnie mój kolega, jego członkowie, zasiali 7 hektarów tego nasiona. Będzie sporo kasy, jak wszystko się udało się. Czerwony kombajn.